Piesek!
Tylko się nie przewróć.
Piesek!
Jak spieprza. Kaja?
Chodź, no chodź, no chodź.
Kaja.
Chodź, chodź, piesku, chodź.
Idzie za tobą, popatrz.
Popatrz.
Idę za tobą.
No chyba blisko.
No chodź. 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 No patrz. Chodź, piesku, chodź. Chodź, piesek.
Uparta, nie? Uparta coś, nie? Jak na nią patrzy. Ślini się, nie? Ale ci da buzi.
Co to był za buziaczek?
Uparciuch, nie?
Chodź, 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 no chodź,
Nawołaj ją. Ona pójdzie za tobą. No, idzie. No, no, idziemy.
chodź, idziemy.
Idziemy?
Chodź, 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 idziemy, piesek, chodź, idziemy, chodź, idziemy do domu.
Jezus. Ona przyjdzie, chodź. Chodź, jak pójdziemy, to ona pójdzie z nami.
Zawołamy ją.
Chodź. Chodź, Kaja. Ona przyjdzie za nami, chodź. No, idziemy.
Leci, leci, leci. <laughs>
Przed tobą nawet przeszła, popatrz.
Chodź.
Chodź, Kaja, chodź. No, pójdziemy, to ona pójdzie za nami. A widzisz, idzie. O. No, chodź. Idziesz, Kaja, za tobą. Znowu cię wyprzedziła, popatrz.